Cześć kochani, witajcie na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku e, myślę, że dość wyczekiwana informacja, którą pewnie z Was co niektórzy już słyszeli. Mam tu na myśli osoby, które oglądały pilnie cały sezon e, pierwszej edycji, polskiej edycji Hotelu Paradise. E, także znamy już nie dosyć, że finalistów, no to przede wszystkim zwycięzców. I jak się okazało, oczywiście wygrała Marietta razem z Chrisem. A jak to się wszystko w ogóle zaczęło, co oni na ten temat myślą, no to zaraz się wszystkiego dowiecie. Także jeśli im kibicowaliście od samego początku, to zostawiajcie kciuki w górę, a ja zapraszam Was do oglądania. Przez ostatnich kilka tygodni mogliśmy obserwować to, co się działo na kanale T V N siedem, czyli mianowicie co się działo w ogóle w całym sezonie właśnie pierwszej polskiej edycji Hotelu Paradise. O co tam chodzi? Chodzi o to, że po prostu zgłaszają się po prostu single, którzy poszukują swojej drugiej połówki, zamieszkują właśnie w hotelu Paradise na Bali i tam ich zadaniem jest odnalezienie pary, więc mogą znaleźć, słuchajcie, przede wszystkim miłość, to jest najważniejsza właściwie rzecz, którą mogą wygrać, czyli mogą wygrać prawdziwe uczucie, znaleźć kogoś, w kim się naprawdę zakochają, ale jeśli nie przychodzą tam tylko po miłość, to mogą również wygrać pieniądze. Do wygrania jest, właściwie już teraz było, sto tysięcy złotych dla pary, która dotrze do finału. No ale tutaj też nie jest tak różowo, no bo słuchajcie, wiadomo, to jest gra. Nie każdy może grać tutaj fair, nie każdy może się naprawdę zakochać. Niektórzy przychodzą tylko i wyłącznie po pieniądze. I mają okazję zabrać je wszystkie na sam koniec w finale. Czyli wiecie, no różnie jest to w parach. Jeżeli uczestnikom uda się znaleźć osobę, której mogą w pełni zaufać, to mogą liczyć i na uczucie, i na pieniądze. Ale jeśli im się nie poszczęści, albo jeśli sami po prostu traktują to wszystko totalnie jako grę i idą tylko po pieniądze, no to mogą je wygrać, pozbawiając tym samym drugą osobę całej wygranej. Tak jak mówię, my od ostatnich kilku tygodni mogliśmy prawie codziennie, bo od poniedziałku do piątku, śledzić na bieżąco losy uczestników. Oni po kolei przychodzili do hotelu Paradise, niektórzy musieli się z niego wymeldować, po tym jak byli singlami i nie udało im się znaleźć innej pary. Także no niestety taki był ich los. Czasu nie było wiele, bo mieli na to tylko tydzień, by zbudować jakąś e, relację. No ale co niektórzy właśnie poszli za takim głosem serca i mówię tutaj właśnie o Marietcie i o Chrisie, którzy może nie od samego początku, ale dość szybko jednak się sparowali.
I z czasem okazało się, że oni rzeczywiście coś do siebie czują. Nie wiem, czy wy od razu w to uwierzyliście, ale powiem wam szczerze, że jak dla mnie oni rzeczywiście idealnie do siebie pasują. Fajnie razem wyglądają, widać było, że się dogadują po prostu. Mają w miarę, powiedziałabym, takie podobne charaktery, oboje są tacy weseli, dość uczuciowi, otwarci, także było to widać w programie. Wiadomo, że my nie widzieliśmy też wszystkich urywków z tego, co się działo, ale na pewno po tej części, którą mogliśmy zobaczyć, już można było jakby wiele wywnioskować. W programie czekało na nich mnóstwo wyzwań. Musieli udowodnić, że rzeczywiście się znają. Były tam różne takie, nazwijmy to quizy, wyzwania, różne trudności, które po prostu musieli pokonać, więc owszem, była to rajska wyspa, rajski hotel, ale no wiedzieli, że to jest gra, to jest program, w którym biorą udział, więc muszą się nieźle postarać. A skoro była to gra, no to nie mogło zabraknąć różnych paktów, e, różnych, wiecie, takich spisków. E, Marietta i Chris najbardziej się dogadywali z Adamem i z Wiolą. E, no tutaj, słuchajcie, ewidentnie na sam koniec już bardzo trzymali e, wspólny pakt. Oni cały czas powtarzali, że są przyjaciółmi i właśnie to de- te dwie pary, myślę, że większość osób właśnie myślała, że oni dotrą do finału. Bo tak za sobą stali, wiecie, tak się wspierali, że bardzo chcieli tam dotrzeć właśnie razem. Ale co się okazało w półfinale, że niestety uczestnicy, którzy brali udział w Hotelu Paradise, mieli okazję wyeliminować jedną parę. No i w półfinale była właśnie Wiola i Adam, Blondino i Martyna, a także Marietta z Chrisem. I co się wtedy stało? Niespodziewanie odpadła Wiola z Adamem. E, powiem Wam szczerze, Wioli mi było trochę szkoda, jak odpadła, natomiast Adama jakoś tak totalnie nie żałowałam. Może przez tą całą sytuację z Martyną, gdzie zrobiło się dość tak gorąco i powiedziałabym, że no tak nie fajnie, bo było widać, że Martyna się po prostu poczuła skrzywdzona przez całą tą akcję, przez to, że Adam podchodził tak bardzo niepoważnie, bo on teoretycznie najpierw jakby zabiegał o względy Martyny, ale w międzyczasie już chciał się spotykać z Wiolą i sam nie wiedział, czego chciał i po prostu za dużo, jak za bardzo był niezdecydowany, o, tak bym to powiedziała, a Martyna już zdążyła się e, trochę wkręcić w to uczucie, zresztą no, było to widać, więc było mi jej naprawdę szkoda, dlatego w sumie cieszę się, że Adam do tego finału nie trafił. E, jakie wy mieliście zdania, zawsze możecie e, pisać w komentarzach, jestem ciekawa, komu wy kibicowaliście. E, I stało się chyba jasne, że Marietta i Chris rzeczywiście na tyle dobrze się dogadują i rzeczywiście było widać, że no jakieś to uczucie się między nimi pojawia. Wiadomo, to jest program. Nie zawsze muszą być razem, czasami mogą to udawać, mogą tak grać, tylko po to, żeby wygrać, ale myślę, że u nich było to widoczne, że, że rzeczywiście coś tam się dzieje, że jakaś taka iskierka się pojawiła i to nie jest tylko gra.
I powiem Wam, że jak oglądałam finał, to tak się zastanawiałam, czy rzeczywiście dotrwają do końca. Widać, że oni jakby, wiecie, też nie do końca byli pewni, jak już szli po tej ścieżce z tymi swoimi kulami, em, które mogli w każdej chwili rozbić i wziąć dla siebie pieniądze. E, no albo mogli właśnie się podzielić nagrodą na pół, jeśli oboje doszli z pełną kulą, w sensie niezbitą, e, do magicznego pola, gdzie było napisane sto tysięcy złotych. Em, Tak się oczywiście stało, chociaż ta podróż rzeczywiście była dość długa. Zaraz po finale mm, była jeszcze taka wiadomość od lektora, że to nie koniec, że, że za tydzień również będzie specjalny odcinek em, odnośnie Hotelu Paradise, a drugi sezon, uwaga, pojawi się już jesienią. Więc jeśli jesteście wielkimi fanami właśnie tego programu, to się nie musicie martwić, następni uczestnicy pojawią się już jesienią. E, Program nadal będzie prowadzić Klaudia El Dursi, która również już nawet u siebie na Instagramie wspominała, że ten sezon drugi też nagrywali na początku tego roku, e, także od razu dwa sezony zostały nagrane. Więc słuchajcie, dowiemy się dopiero jesienią, co tam się będzie działo, jacy byli uczestnicy i kto wygrał ten program. I którzy kibicowali Marietcie i Chrisowi, już zresztą od, słuchajcie, pewnego czasu zaczęli podejrzewać, że oni rzeczywiście nadal są razem po programie. A to wszystko za sprawą zdjęć, e, które się pojawiały i u Marietty, i u Chrisa na Instagramie. No i wiecie, gdzieś tam się zgadzał stół, kawałek dywanu czy czegoś. No i większość fanów się zorientowała, że rzeczywiście oni są razem. I zaraz po finale u Marietty odbył się live na Instagramie, gdzie przywitała się ze wszystkimi swoimi fanami razem z Chrisem. Także odpowiedzieli tam na część takich najbardziej nurtujących pytań i przede wszystkim potwierdzili, że nadal są razem. Mimo że program minął, no to nadal są razem i się okazuje, że wygrali wszystko. Wygrali i miłość, i pieniądze. Marietta u siebie na live'ie właśnie mówiła, że jakoś od około dwóch tygodni mieszkają razem, że Chris oczywiście ma w planach, aby przeprowadzić się na stałe do Polski, także zrezygnuje z mieszkania w Londynie i będzie chciał mieszkać w Warszawie razem z Mariettą. Oboje są szczęśliwi, bardzo się cieszą z wygranej, zresztą było to widać po ich minach. A co do pieniędzy, które wygrali, no to już wcześniej w programie padło hasło, co by zrobili z wygraną. No i Marietta, tak wiecie, żartem odpowiedziała, że na pewno chciałaby sobie zoperować nos, co zostało przez internautów chyba odebrane na zasadzie, że ona serio chce wydać te pieniądze po prostu tylko na operacje plastyczne, że tylko po to tam przyszła. Także taki dość mocny hejt poleciał na nią właśnie przez to hasło. Ona zresztą to tłumaczyła, że to było Trochę żartobliwie powiedziane, no ale rzeczywiście nie ukrywa, że ten nos jest jej kompleksem, no i chciałaby go sobie zrobić. Ym, także no zobaczymy, czy tak się stanie. Myślę, że na bieżąco będziemy mogli ich teraz e, obserwować, co się u nich dzieje. I Marietta i Chris opowiadali właśnie, że e, no nie mogli zbyt szybko zdradzić tego, że są razem po prostu, przynajmniej na czas trwania programu, ale właśnie już po zakończeniu podzielili się z fanami wszystkimi wiadomościami właśnie od, e, odnośnie tego, że mieszkają razem, że są szczęśliwi, zakochani, że bardzo się cieszą, że wzięli udział w programie i że gdyby mieli okazję przyjść tam jeszcze raz, to na pewno by wrócili, że była to zdecydowanie bardzo dobra decyzja w ich życiu. Także naprawdę widać, że w tym przypadku program rzeczywiście pomógł im jakby znaleźć tą swoją drugą połówkę. No i widać, że tutaj w ich przypadku się to naprawdę opłaciło. Widać to po tym, że są zadowoleni i szczęśliwi. Także ja za nich nadal trzymam kciuki. Mam nadzieję, że Wy również im kibicowaliście, ale jeśli tak nie było, to piszcie w komentarzach, za kogo wytrzymaliście kciuki, komu kibicowaliście. Jak dzisiejszy odcinek Wam się podobał, zostawiajcie kciuki w górę. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. No i do zobaczenia. Cześć!